Przystępujemy do punktu 16 i 17, ponieważ otrzymałem przed chwilą informację telefoniczną, że niestety pan Jarosław Domagała nie może dojechać, zatrzymały go ważne, bardzo ważne sprawy. Rezolucję podejmiemy jedną i drugą, natomiast wręczenie czy odebranie tej rezolucji nastąpi w innym terminie. Proszę Państwa, wniosek grupy radnych o wprowadzenie do porządku obrad rezolucji został podpisany przez 13 radnych, jednej radnej nie było. W związku z tym, że projekt uchwały w tej sprawie był opiniowany na Komisji Rozwoju Gospodarczego i Budżetu i Spraw Obywatelskich i była opinia pozytywna, pozwólcie, że przeczytam projekt uchwały. Rezolucja numer tutaj Rada Miejska w Gostyninie z dnia w sprawie przywrócenia godności, sprawiedliwości i dobrego imienia pana Jerzego Pawła Tencera, paragraf pierwszy. Na podstawie paragrafu 56 ust. 1 uchwały nr 45 łamane na 6 na 07 Rady Miejskiej w Gostyninie z dnia 28 marca 2007 roku w sprawie uchwalenia Statutu Miasta Gostynina Rada Miejska uchwala co następuje. Przyjąć rezolucję, której treść stanowi załącznik do powyższego dokumentu. Paragraf drugi. Rezolucja wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę pana burmistrza o odczytanie tej rezolucji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Jerzy. Załącznik do rezolucji nr 51/11 z 2015 roku Rady Miejskiej w Gostyninie z dnia 29 kwietnia 2015 roku. Jesteśmy przekonani, że dobro obywateli nie jest jedynie frazesem i urząd stający na straży przestrzegania prawa bez zbędnej zwłoki naprawiania niezweryfikowane pomówienia i krzywdy dokonane przez działania byłego burmistrza Włodzimierza Śnieżnikowskiego. Dlatego też, biorąc pod uwagę wyjątkowy i nieetyczny, budzący wątpliwości charakter poczynań byłego burmistrza i stając na straży przestrzegania prawa i przedstawienia prawdy, wyrażamy głęboki sprzeciw wobec takich zachowań. To niegodne czyny kierowane były w stosunku do osoby znanej, szanowanej, cenionej i cenionej w swoim środowisku.
Pan Jerzy Paweł Tencer od urodzenia mieszka w Gostyninie. Jest absolwentem Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Gostyninie i Uczelni Artystycznej Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Gdańsku. Całe życie zawodowe poświęcił kulturze plastycznej, upowszechnianiu edukacji i pracy artystycznej. Inspirator, organizator, pomysłodawca i założyciel Gostynińskiego Towarzystwa Popierania Twórczości Plastycznej, w tym 15 lat jego prezes. Pomysłodawca m.in. pleneru u wójta, współzałożyciel grupy nieformalnej. Za swoją wieloletnią działalność w sferze kultury lokalnej i regionalnej, a także pracę artystyczną, uhonorowany został przez Ministerstwo Kultury odznaką Zasłużony Działacz Kultury. Pan Jerzy Paweł Tencer, jako ceniony artysta w 2011 roku otrzymał od ówczesnego burmistrza Włodzimierza Święcikowskiego zlecenie ustne na zaprojektowanie i wykonanie malowidła ściennego związanego z historią Zamku Gostynińskiego. W kwietniu 2012 roku fresk na ścianie wewnętrznej zamku w kolorze brązowym ze złoceniami ukazujący historię dzieje zamku od chwili jego powstania do dnia obecnego zostało wykonane. Mimo wielokrotnych monitów, pism i rozmów, rachunek za wykonaną pracę nie został uregulowany. W związku z powyższym pan Tencer zmuszony był wystąpić na drogę sądową przeciwko gminie miasta Gostynina i ówczesnemu burmistrzowi miasta Gostynina. Burmistrz miasta Gostynina Paweł Kalinowski, aby naprawić krzywdy wyrządzone przez Włodzimierza Święcikowskiego, zaproponował panu Tencerowi ugodę. Aby zadośćuczynić tym niegodnym działaniom, a przede wszystkim przywrócić dobre imię pana Jerzego Pawła Tencera, Rada Miejska w Gostyninie podejmie za chwilę wyżej wymienioną rezolucję.
Dziękuję, panie burmistrzu. Ja tylko chcę dodać, że o przywrócenie dobrego imienia panu Jerzemu i panu dyrektorowi Domagale już w kampanii referendalnej zapowiadaliśmy, że o takie naprawianie szkód będziemy zabiegać. Również w kampanii wyborczej Inicjatywa dla Gostynina zapowiadała, że podejmie takie kroki. Ja w imieniu całego klubu radnych IDG myślę, że mogę powiedzieć również w imieniu całej Rady, że te nasze zamierzenia się dzisiaj ziściły. Panu Jurkowi gratuluję i teraz przystąpimy do przegłosowania rezolucji. Czy ktoś z Państwa chciałby może jeszcze przed głosowaniem zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym proszę, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem rezolucji z przeczytanym przez Pana Burmistrza załącznikiem czy wystąpieniem. Proszę bardzo, proszę rękę do góry. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że jednogłośnie rezolucja została przyjęta. Może teraz drugą rezolucję Tak, przyjmiemy. Też w sprawie przywrócenia godności, sprawiedliwości i dobrego imienia pana Jarosława Domagały. Tutaj podstawa prawna, tak jak w poprzedniej rezolucji. Rezolucja wchodzi z dniem podjęcia. Proszę o przedstawienie, panie burmistrzu, tej drugiej rezolucji.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, załącznik do rezolucji nr 50 łamane przez 11 z 2015 roku Rady Miejskiej w Gostyninie z dnia 29 kwietnia 2015 roku. Wobec niesprawiedliwych i krzywdzących działań byłego burmistrza Włodzimierza Śniecikowskiego, które mogły doprowadzić do naruszenia dóbr osobistych i zniesławienia pana Jarosława Domagały, burmistrz miasta Gostynina i przewodniczący Rady Miejskiej w Gostyninie wyszli z propozycją przyjęcia rezolucji w tej sprawie. Pan Jarosław Domagała w latach 2005-2010 był dyrektorem Szkoły Muzycznej w Gostyninie. Szkoła była pierwszą placówką w historii miasta i regionu, która umożliwiła kształcenie artystyczne w ramach państwowej edukacji muzycznej, której powstanie możliwe było dzięki podjęciu licznych działań organizacyjnych i merytorycznych przez m.in. pana Jarosława Domagałę. Szkoła prowadziła bogatą działalność artystyczną z udziałem uczniów i nauczycieli, czego dowodem było bardzo dobre oceny wystawiane przez różne gremia, m.in. Departament Szkolnictwa Artystycznego i Edukacji Kulturalnej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jako dyrektor wykazał się działaniami, które w znacznym stopniu przyczyniły się do promocji szkoły jako inkubatora w upowszechnianiu kultury w środowisku lokalnym. Dał się też poznać jako bardzo dobry organizator, profesjonalista, pedagog, a przede wszystkim znakomity muzyk. Pan Jarosław Domagała posiada stopień naukowy doktora nauk humanistycznych w zakresie pedagogiki. Jest członkiem Towarzystwa imienia Fryderyka Chopina w Warszawie oraz Towarzystwa Naukowego Płockiego. Prowadzi ożywioną działalność naukową, posiada duże doświadczenie artystyczne, koncertował jako solista i akompaniator w wielu krajach europejskich. Pan Jarosław Domagała w 2010 roku, pomimo licznych sukcesów uczniów szkoły muzycznej, ogromnych wysiłków na rzecz stworzenia bazy instrumentalnej szkoły i starań na rzecz jej rozwoju, został niezgodnie z prawem odwołany przez byłego burmistrza Włodzimierza Szczęścikowskiego z funkcji dyrektora Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Gostyninie. Po trudnej walce z krzywdzącymi i niesłusznymi oskarżeniami o różne przewinienia, o które oskarżył go były burmistrz, pan Jarosław Domagała bezwzględnie udowodnił wyrokami m.in. Sądu Administracyjnego, że został niezgodnie z prawem odwołany z funkcji dyrektora Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Gostyninie. Wszystkie działania ówczesnego burmistrza Włodzimierza Szczęścikowskiego były krzywdzące dla pana Jarosława Domagały, jak również deprecjonowały jego duże zasługi dla rozwoju tej szkoły i tego miasta, powodując uszczerbek na jego wizerunku artystycznym, naukowym i pedagogicznym. Aby zadośćuczynić tym niegodnym działaniom, przy całkowitym pominięciu poszanowania reguł prawa i dobrych obyczajów, przyjęto wyżej wymienioną rezolucję.
Przed głosowaniem, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie ma, w związku z tym pytam, kto jest za podjęciem tej drugiej rezolucji. Proszę podnieść rękę do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że rezolucje zostały przyjęte. Poproszę teraz pana burmistrza, żebyśmy wręczyli panu Jerzemu Tencerowi tą rezolucję. Przeprosimy, panie Jurku, za te wszystkie krzywdy. To jest dla ciebie dokument. Ja ci gratuluję.
Ja dziękuję pięknie, jestem zażenowany.
Ja tu, panie Jurku, chciałbym pana przeprosić za to, co się działo przez tyle lat w Gostyninie.
Oj, oj. Dziękuję bardzo.
Wiem, że to, co się działo, nie powinno już nigdy powrócić w naszego miasta.
Ach, niech już niepamięć, niech już odejdzie to wszystko.
Ale mimo wszystko szacunek
Dziękuję bardzo. Ja również mam suweniry dla miasta. Dla miasta.
Wiem, że wolisz malować niż mówić, ale kilka słów powiesz, tak?
Tak, tak, tak. Spróbuję.
Dobrze.
Dziękuję bardzo. No ja nic powiem po prostu. Proszę Państwa, jestem zażenowany w ogóle tą sytuacją i szanownemu gremium bardzo dziękuję. Tyle mogę powiedzieć, nie będę się rozwodził, żeby nie być gołosłownym. Mam obraz dla miasta, który być może będzie przyczynkiem do stworzenia galerii takiej z prawdziwego zdarzenia, no nie wiem, może w zamku, miejskiej galerii stałej na terenie miasta, żeby podnieść rangę miasta. Płock ma, jakieś inne miejscowości mają, Sierpc, może Gostynin będzie miał. Także obraz tutaj, o właśnie, to jest tytuł Zamyślenie.
Wnuczka ładnie maluje.
Jest tu ratusz, jest kobieta, która, no nie wiem, coś tam myśli w każdym razie. I jeszcze tu mam taki,
Mona Lisa.
to Andrzej może podasz panu burmistrzowi podziękowanie. Proszę bardzo. No już można podawać. O, moje tak.
Ja też się cieszę, że wszystko
Jeszcze raz dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
rozprawa. Pisaliśmy
Czy przerwę chwilę?
Dziękuję bardzo. To może...
Dzięki ci.
Proszę Państwa, myślę, że ten obraz, który dostaliśmy od Pana, bo rozumiem, że to my wszyscy dostaliśmy, panie Jurku. Jeżeli jest taka możliwość, chciałbym, żeby ten obraz został powieszony tutaj w naszej sali posiedzeń. Co Państwo na to?
Oczywiście, może tak.
Tam nawet jest mały gwoździk, ale nie wiem, czy...
Jest za mały.
Ale nie wiem, czy on się...
Trochę jednak.
Czyli musi być większy, żeby nie.
Tak.
Także na pewno zostanie ten obraz tutaj w tym miejscu zamieszczony.
Jeśli coś można powiedzieć, to bym zaproponował więcej obrazków tutaj. <laughs>
Także dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Również dziękuję bardzo.
Dobrze. Czyli wracamy do porządku. Przerwę.